Siemka, dziś przedstawię wam, jak zrobiłem animowane intro na kanał Quadi. Zapraszam was serdecznie do oglądania. Tematyka intra była z Lego Monkie Kid. Jest to taka właśnie kreskóweczka nowa powstała, znaczy no ona już powstała trochę dawniej, ale w Polsce jest właśnie od niedawna. No i można powiedzieć, że jest na nią aktualnie trochę hype, a ja dostałem zlecenie, żeby zrobić w tym temacie właśnie animowane intro, a dokładnie to zaraz wam powiem jakie. Plan był taki, żeby główna postać, czyli w tym przypadku w tej kreskówce jest to MK, jedzie on sobie na kładzie, no dlatego, że w nawiązaniu do niku naszego youtubera Quadi, i jedzie on sobie na kładzie poprzez góry kwiatów i owoców, to są takie góry, które występowały właśnie w tym serialu. Jedzie sobie, jedzie i dojeżdża w końcu do miejsca, w którym jest ukryta laska Małpiego Króla. On ją wtedy podnosi, no i łapie ją i wskazuje na wielki napis Quadi, który unosi się na niebie. Taki był przynajmniej plan. Ogólnie intro robiłem 6-7 godzin, więc jest to dosyć długa ilość, jak na intro, które trwa niby tylko 6 sekund, bo pod koniec właśnie tak to wyszło. No ale naprawdę jest to dużo roboty, więc na początku zacząłem od naszkicowania jakby góry kwiatów i owoców. Tutaj się inspirowałem po prostu internetem, patrzyłem, jak tam no, wygląda to w serialu itd. I starałem się to w miarę dobrze odwzorować w dobrych kolorach. Na początku zrobiłem to w kolorach brązowych, bo tak mi się wydawało, że tak powinno być, przynajmniej tak było na zdjęciach, ale w serialu właśnie było bardziej szare, co mnie trochę zmyliło i pod koniec to zmieniłem tam razem z uzgodnieniem to właśnie z naszym Quadim. Więc góry są takie, że są dosyć szpiczaste, ale także bardzo obrośnięte roślinnością, tutaj właśnie mocno taką zieloną. Oczywiście w tle te góry są takie bardziej w kolorach niebieskich, już komponują się bardziej z niebem. Tak samo ta szarość nie jest taka mocna, jest bardziej komponująca się z chmurami. Gdy już to miałem, zacząłem robić animację naszego właśnie MK-a, czyli tego, co właśnie będzie jechał naszym quadem, który miał tu także być. W początku wyglądało to no nijak, bo było to bardzo prosta animacja, po prostu ciągiem, ruchem jednostajnym jechał quad w bok, potem przekręcał się w przód, ale na koniec to dużo bardziej upłynniłem i wygląda to dużo lepiej na szczęście. Tak samo właśnie MK, starałem się, żeby on miał też jakby taki wyraz twarzy, który się czasem trochę zmienia, żeby on mrugnął, nie był taki statyczny, żeby także ten quad, kiedy zmienia kierunek, rozciągam cały ten quad, nie jest on ciągle w takiej statycznej pozycji, tylko on jest czasem taki spłaszczony, czasem taki rozciągnięty. To jest właśnie bardzo ważna rzecz w animacji, pamiętajcie o tym. No i gdy właśnie quad skręca, to będzie roznosił się taki dym totalny, jakby ten piasek, w którym on jedzie, roznosił się cały i ten kurz poleciał do góry. Dzięki temu jest też płynniejsze przejście do kolejnej sceny. Jest to scena taka trochę 2D, nietypowo. Czyli jakby mamy tą pierwszą scenę, gdzie Quadi jest na samej górze. Quadi, tfu, MK. Gdzie MK jest na samej górze i potem widzimy to jakby z kamery 2D, że jest ta góra, po drugiej stronie jest druga góra i tutaj jest takie zagłębienie, taka kotlina, można powiedzieć dolina, w którą on właśnie wjedzie tutaj W animacji 2D. Jest to dosyć szybkie, ta scena trwa, o Jezu, ta scena trwa dosłownie jedną sekundę, ale jest bardzo dynamiczna i naprawdę dodaje wiele do tej animacji. Wtedy następuje, kiedy jest koniec tej sceny drugiej, następuje mocny zoom do przodu. Pod koniec w montażu dodałem także rozmycie, żeby lepiej to dużo wyglądało. I przechodzimy do ostatniej właśnie sceny, która będzie polegała na tym, że no wiecie, podnosi tą pałkę i wskazuje na... Więc kiedy mamy tą trzecią scenę, to nasz MK wyskakuje kładem do góry. On wtedy się tam rozciąga dosyć, właśnie o tym mówiłem, że ten quad się rozciąga, dzięki temu lepiej to wygląda. I w ogóle to jest lekko no niezauważalne, ale kiedy on tak jest na samej górze, to aż podnosi nogi do góry właśnie i jakby tak te powietrze niego działa, że aż do góry tak wylatuje trochę, ale dzięki temu, że trzyma się kierownicy, dalej utrzymuje się w tym kładzie. Następnie spada, quad odjeżdża, ale on już wyskakuje po tą laskę małpiego króla. Bierze ją szybko, łapie, bez zastanowienia, no i właśnie patrzy potem na chmury, wskazuje na duży napis quadi. Napis quadi za to zrobiłem tak, że były sobie te chmury właśnie i one nagle podczas odzoomowania, one układają się idealnie w napis quadi. Ten napis szybko także zmienia kolor właśnie, bo tak chciał nasz twórca, żeby zmienił się na kolory czerwono-żółte. No i jest to fajny pomysł, bo to komponuje się właśnie razem z naszym MK-em bardzo dobrze. No i potem jest właśnie przybliżenie. Tak samo w tle tutaj nie można zapomnieć w scenie drugiej i trzeciej także o tych właśnie górach w tle. One są takie jednym kolorem, bo widać, że one są jakby oddalone i komponują się właśnie z niebem mocno. A samo niebo jest ogólnie właśnie dużo lepiej to wygląda i nie wiem, jak macie taką opcję, to dodawajcie gradient koniecznie, bo dużo lepiej w niebo wygląda. Jak właśnie w tym przypadku tutaj to można powiedzieć, że jest to taki słońca, bo na samym dole jest kolor żółty, na górze jest kolor niebieski i ono się bardzo dobrze komponuje właśnie tutaj, jakby słońce ledwo co wschodziło, tutaj słońce idzie do góry, jakby właśnie dopiero co budziło się do życia po nocy. No i co, nie będę chyba wam więcej tu opowiadał, nie będę specjalnie dobijał do 8 minut, bo szczerze myślę, że wyczerpałem temat. Jeśli chcecie ode mnie takie intro również, to piszcie śmiało, na dole macie linki. A niekoniecznie intro, także inną pracę rysowaną albo nawet nie rysowaną, bo takie też mogę zrobić oczywiście, bo mam na tyle umiejętności, że poradzę sobie z takim oto wyzwaniem, to śmiało piszcie do mnie, jak takiego czegoś potrzebujecie. No, dawno nie było takiego intra, więc mam nadzieję, że wam się spodobało. No nie wiem, czy pamiętacie, ale albo nie pamiętacie właśnie, to tym gorzej, to zrobiłem takie intro także dla Krysa na przykład, albo dla Kasztanu. Tutaj macie właśnie dwa intra, wyświetlają wam się, kliknijcie sobie w te filmiki. No naprawdę fajne, fajne, tego, z czegoś się można uczyć. No na pewno miło spędzić czas, więc zapraszam. Ale ja na dziś dziękuję wam bardzo, wbijajcie do Quadiego i do następnego, ale zrymowałem, siema.